Dzień dobry, dzień dobry. 930, 744. Nie, tego jeszcze nie było. Trzeba upamiętnić, bo to niedługo będzie pewnie znikało z rzeszowskich ulic. 744 Solaris w CNG z piękną reklamą. Powinienem to zamazać, prawda? Jak myślicie? Będę miał na to czas. No co, oglądniemy sobie? Czyli mamy 744 Solaris, Solaris, Solaris z napędem CNG. I środeczek, moi drodzy, środeczek, 3 miejsca z tyłu. Mamy przyciski na żądanie, tak zwane na żądanie. Klapy. No, muszę za chwilę otworzyć klapy, bo jest dzisiaj strasznie gorąco. Okna pootwierane wszędzie. Dlaczego? Bo nie ma klimatyzacji w tym autobusiku. No i tak wygląda środek autobusiku. Oczywiście klapa. Ciekawe, czy się podnosi. Podnosi się, ale jaka ciężka jest. No nic, nie będziemy tego otwierać, póki nie musimy. Chociaż zawsze warto sprawdzić na wszelki wypadek, czy się otwiera, bo przyjedzie osoba na wózku inwalidzkim i jest wtedy zagwozdka, bo nie mogę otworzyć. No nic. Środek, no to widzicie jaki środek, informacja pasażerska 744, przypuszczam, że wątpię, żeby zapowiedzi działały, bo to w takim starym autobusie raczej nie działają. Tak jak w Jelczu się przekonaliście, ale idziemy z perspektywy kierowcy zobaczyć, co tu się dzieje. O, i guziki tak zwane ciepłe. No, tu jest, moi drodzy, jak na tronie, dużo miejsca mamy w Solarisie. Mamy szybę, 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 fajna szybka. O, klipsy. Muszę sobie przyczepić, bo nie mam gdzie rozkładu przyczepić. Może tu? Może tu? To taka wajcha jest, żeby zamykało się i nie trzęsło się. No i co? I od czego zaczniemy? Od fotela? Nigdy fotela nie omawiam. No tutaj nie ma zbyt dużo rzeczy. Mamy, co ważne, podłokietnik, regulacja oparcia, regulacja pochylenia siedziska z tyłu, regulacja pochylenia siedziska z przodu, no i oczywiście w standardowym miejscu wajcha do przesuwania fotelu. No i do klap, które są otwarte, ale trzeba przekręcić stacyjkę do prądu, ogrzewanie lusterek, przypuszczam, i szyby, tej szyby. Z drugiej strony nie ma. Wentylacja, nawiew do pieca, do tak zwany webasto albo centralna, jak to woli. Wentylacja dla kierowcy i przełączniki Nie pamiętam, co do czego jest to. W zimie można... W zimie to łatwo sprawdzić. Ale rzadko tym autobusem jeżdżę, bardzo rzadko, więc nie pamiętam, jak ktoś będzie jeździł w zimie, niech sobie sprawdzi sam. Nie pamiętam. Bezpiecznik, hamulec oczywiście. Bardzo ważna rzecz. No i co? Jedźmy do góry, ogrzewana szyba, jakaś roletka. O, jest klips tutaj na rozkład. Zaraz przytniemy. Lusterka, bardzo fajne lusterka. Niektóre Solarisy mają na dole lusterka. Ten ma na górze. No i mamy oczywiście sterownik, radio wewnętrzne. Działa? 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 Nie, nie działa. Bez wyłącznik sterownika, kotara. Miejsca. Od groma tu miejsca jest. Tu jest do regulacji kierownicy. Nie wiem, czy działa. Nie. O, działa, działa. Ale to działa cały czas. Ciekawe. Zaraz sprawdzę to, żeby mi się kierownica nie ruszała podczas jazdy. Tu, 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 o tu, nagrzewnica dodatkowa jest. Niektóre Solarisy mają jeszcze tutaj nagrzewnicę. Półeczka fajna. No i co? Zaczniemy od pulpitu. Standardowa manetka kierunkowska z wycieraczki, sygnał. Kierownica, no to kierownica jak kierownica. Zaniedbany autobus, bo pewnie już nie ma właściciela. Jeździ. Światełka awaryjne. Oświetlenie pewnie. Gdzie to oświetlenie jest? No, no, ktoś zgadnie? Gdzie to? To jest kierowcy oświetlenie, o tutaj. A to możliwe? Możliwe. Tak. Przedział pasażerski. Deska rozdzielcza, no to tutaj cudawianek nie ma, prawda? Zaraz do tego wrócimy. Wywiecznik, stacyjka, hamulec przystankowy. Do komputera zaraz to omówimy. Nawiew, tylko nie wiem gdzie. Może z tyłu jakiś nawiew. Przyklęk, wypoziomowanie, wszystkie drzwi, połówka lewa, prawa, zezwolenie, oczywiście skrzynia biegów i pojedyncze pary drzwi. Hamulec, stacyjka. Nic tu więcej nie mam. A co nam pokazuje wyświetlacz? Oprócz tego, że mamy prędkościomierz, dalmierz, paliwo, jakiś tam komputerek, obrotomierz i woda, to jeszcze nam tu wyświetla, zobaczmy. Podstawowe informacje takie, że jest zaciągnięty hamulec i drzwi otwarte. Ciśnienie powietrza w butlach. No i moi drodzy, tyle. Bez zbędnych rzeczy, nic tu zbędnego nie ma i niepotrzebnego. Wszystko, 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 moi drodzy. Mamy odjazd 7 minutek mamy dzisiaj, będzie bardzo ciekawy, bo jest gorąco. I do tego jeszcze Co tutaj wam opowiedzieć jeszcze? No nic, bardzo wygodne autko. Bardzo wygodne autko. Szkoda tylko, że klimatyzacji nie ma. By jeździło się jeszcze wygodniej i lepiej. A jak chodzi? Posłuchamy. No. O, wentylacja się włączyła. Wyłączmy wentylację. Wentylacja. Dmuchawa, powiedzmy, <laughs> powietrza jakiegoś tam. No, tak to autko chodzi. Przebieg całkiem spory, prawie 800 tysięcy. Tyle co w Jelczyku, pamiętacie? Nie reaguje na gaz, bo mamy neutral, mamy pootwierane drzwi, więc nie reaguje na gaz. No i oczywiście przeciwmgielne. Przeciwmgielne. Tak, tył i przód działają. Widzę, że się odbija w samochodzie. Jak łatwo sprawdzić, czy światła dobrze działają? Podstawić się pod inny samochód i zobaczyć, czy nam się odbija. Doświadczeni kierowcy oczywiście o tym dobrze wiedzą. Nic więcej wam tu nie pokażę. Lusterka spełniają swoją funkcję. Są. Spełniają funkcję. Podgrzewane bez regulacji. Wyregulować możemy tylko i wyłącznie na parkingu sobie, więc moi drodzy, miło was było gościć w Solarisie. Jeszcze nie było u mnie na kanale, a przydałoby się, bo te autobusy zaraz, zaraz znikają. Fajnie, że mi się takie autko trafiło. To wszystko przez zmiennika, bo na urlop poszedł. <laughs> Pozdrawiam cię, Krzysiu, pa!